Jeżeli chodzi o to, co znaczy ta zasada sola scriptura, nie? Bo tutaj myślę, że często y, pojawiają się jakieś takie karykatury i to nawet nie tylko z ust na przykład rzymskich katolików, którzy no, na przykład niekoniecznie znają y, protestantyzm z bliska i, i coś tam zasłyszeli, jakoś go opisują, ale z ust samych protestantów y, pojawiają się karykatury. No przypomnijmy sobie tę zasadę, y, która mówi o tym, że jesteśmy zbawieni czy usprawiedliwieni z łaski przez wiarę. Tylko z łaski, tylko przez wiarę. Nie? I jakbyśmy y, odpowiedzieli na to, gdyby ktoś stwierdził, aha, no skoro tylko z łaski i tylko przez wiarę, no to dla was dobre uczynki nie mają znaczenia. Nie? To po prostu odrzucacie w ogóle wartość dobrych uczynków, żyjecie jak chcecie. My mówimy, no, no nie, no dobre uczynki są ważne i chrześcijanin ma spełniać dobre uczynki. Aha, czyli jesteście obłudni, tak? Bo mówicie, że sola gratia, sola fide, tylko łaska, tylko wiara, a jednocześnie dobre uczynki.
No właśnie.
No w tej zasadzie tylko łaską i tylko wiarą to nie chodzi o to, że my nie widzimy wartości w dobrych uczynkach albo że chrześcijanin nie ma ich spełniać, mhm. tylko chodzi o to, <clears throat> że jakby my przywracamy, no w naszym przekonaniu oczywiście, przywracamy tym dobrym uczynkom właściwe miejsce. Nie? Że, że tym, co nas ratuje przed Bożym sądem, jest wiara w Chrystusa. Tylko ona daje nam status ludzi sprawiedliwych w Bożych oczach, ale z tego potem wypływają dobre uczynki jako owoc, jako znak tego, że ta wiara jest szczera. I one są konieczne, ale właśnie jako owoc, jako potwierdzenie. Nie?